Co ci było? Co mi było? Ty, jak kogoś to interesuje? Nie wiem, może kogoś to interesuje. Tak, wyrwałem ósemkę i miałem szwy. Szwy nie pierdolnęły, ale okazało się, że miałem chyba 3 szwy. Okazało się, że mam coś nie tak z krwią, pierdolnął mi jakiś skrzep, krwawiłem przez 14 godzin, poszedłem do szpitala, dodali mi kolejne 3 szwy, więc miałem tam łącznie 6 szwów w jednym zębodole. Mam podejrzenie hemofilii, nie można mnie napierdalać, na przykład widzicie tego siniaka? Tutaj jeszcze? Mam taki ślad jeszcze po siniaku. Tego siniaka mam od 30 kwietnia, czyli już 20 dni mam tego siniaka. Mam podejrzenie hemofilii, ale nie jest to pewne. Może będę brał jakieś leki do końca życia. Jeszcze nie wiem. Jeszcze... Widzowie, tak wyglądałem po pierwszej wizycie w szpitalu. Zapłakany. Z kurwa nowymi szwami w buzi. Z lodem przyłożonym. Tutaj jeszcze, tutaj była zakrwawiona koszulka. Ale nie widać tego na czarnym i na tym zdjęciu. Generalnie kurwa, jak wyszedłem ze szpitala, po tym jak wiecie, krwawiłem 13, ja krwawiłem 13 godzin, pojechaliśmy do stomatologa. Do stomatologa pojechaliśmy na jakiś tam dyżur taki 24H. On otworzył mi buzię, wyjął gazik i mówi tak: oj, to do szpitala trzeba. Tak z bomby powiedział, czy 3 sekundy i od razu powiedział, że do szpitala.
Będzie kosmos rozdawane dla subów?
Także wyjebałem do szpitala, zaszyli mnie.
Szymek wpłacił 5 zł.
Jak
Będzie multi na kamerce?
będzie. Jak wyszedłem ze szpitala, to miałem atak paniki. Myślałem, że życie jest chujowe i że trzeba zrobić magika. Już myślałem nawet, co napisać w liście pożegnalnym.
Siema Suchar, fajnie dziś wyglądasz.
Także psychika była bardzo, bardzo niziutko była psychika. Ale teraz jest wszystko dobrze, jesteśmy tu. Widzę pozytywne wiadomości na czacie, POK-U, widzę słupki i jestem zadowolony z życia.